Przyszłość narodu, nasza przyszłość. Ile to razy słyszeliście już na swój temat podobne smęty z ust ludzi, którzy nie zdają sobie sprawy, że ta przyszłość to jest wasze życie. Jedyne, jakie macie. A mimo to podejmują dziś decyzje, które umeblują świat wam, gdy oni dawno będą na powązkach. Ogarniają wam wszystko. Pracę, rodzinę, ziemię, ale pod siebie. Żeby teraz zarobić, żeby teraz mieć władzę. Za ich chciwość, cenę za dziesięć czy piętnaście lat zapłacicie wy. Dziś w dniu urodzin naszej wspólnej Polski chcę wam podpowiedzieć, jaki prezent najbardziej by ją ucieszył. Ano taki, że musicie się przeciwko temu zbuntować. Ale uwaga, nie robiąc kolejną wojnę, a ucząc nas, jak można się różnić i nadal rozmawiać. Bądźcie mądrzejsi od nas. Już przecież jesteście. Patrzycie szerzej i zdecydowanie dalej niż my zajdziecie. My ekscytowaliśmy się, gdy zaczynał się wiek dwudziesty pierwszy. Wśród was są już dziś pewnie ci, którzy zobaczą wiek dwudziesty drugi. W ostatnich tygodniach pokazaliście nam wszystkim waszą siłę i to, że siła nie równa się wcale przemoc. Pokazaliście, że macie dość przyglądania się, jak inni układają wam wasze życie. Dobrze było was zobaczyć, aktywnych, zaangażowanych. Nikt nie ma prawa mówić wam, co macie myśleć, co macie czuć. Chciałem dziś przeprosić was za to, co czasem spotyka was, gdy decydujecie się mówić, a nie tylko karnie słuchać. Wiem, że w szkole, w urzędach, w pracy, na ulicy często nie jesteście traktowani poważnie, jesteście upokarzani. Traktują was inaczej tylko dlatego, że mają przed sobą kogoś młodego, za którym nie stoją stanowiska i znajomości. Kto nie wie czasem, jak ma zawalczyć o swoje prawa. Nie chcę przynosić wam gotowych rozwiązań. Być kolejnym, który powie wam, musicie to, musicie tamto. Ale chcę wam powiedzieć jedno. Polityka to naprawdę nie musi być syf. To może być narzędzie, które pomoże nam zatroszczyć się o siebie nawzajem, okazać tolerancję, czułość, odpowiedzialność. Tego wszystkiego przecież wszyscy chcemy. Ja odkąd się w polityce znalazłem, a iść do niej naprawdę nie musiałem, powtarzam, każdą decyzję mam oglądać uważnie, pytając, jakie to ma skutki, dziś to widzę, ale co z tego będzie, gdy moja trzyletnia dziś Mania będzie miała osiemnaście albo trzydzieści lat? Polityki nie robi się na kadencję. Co was obchodzi, moja czy czyjaś kadencja? Ją trzeba robić z rikczem, zawsze w perspektywie pokolenia. Solidarność międzypokoleniowa, szacunek starszych do młodszych, młodszych do starszych, poczucie, że naprawdę jedziemy dziś wszyscy na tym samym wózku. Inaczej nie wyciągniemy Polski z tego bagna. Dobra, ponarzekaliśmy, a teraz co konkretnie trzeba zrobić?
Dziś usłyszałem, że priorytetem powstającego właśnie nowego rządu Litwy ma być, uwaga, oświata. Wyobrażacie sobie coś podobnego w Polsce? Żaden polski uczeń nie nagrzeszył tak ciężko, żeby karać go tak beznadziejnymi, jak ci ostatni ministrami edukacji. Zalewska, Piątkowski, teraz Czarnek. On teraz będzie tropić lewaków? Zamiast unowocześniać szkołę, sprawiać, żeby była uprawą ciekawości, a nie jej killerem? Zamiast odejść wreszcie od dyktatu zakuwania dat na rzecz rozumienia, dlaczego ta akurat data jest ważna i gdzie można łatwo ją znaleźć. Szkoła musi uczyć dialogu, a więc i słuchania, i mówienia. Musi dawać skrzydła i poczucie bezpieczeństwa. Gdy będzie taka, znajdziecie po niej lepszą pracę, zapłacicie większe podatki, będziecie bardziej szczęśliwymi ludźmi, zadbacie i o mnie na starość. Zrobimy taką szkołę. Dla was, dla waszego rodzeństwa, dla mojego dziecka. Dziś, powiem to wielkimi literami, niezbędna jest bezkompromisowa walka z katastrofą klimatyczną, a nie słodkie zdjęcia Dudy z tchórzofrytkami. Wasz młodzieżowy strajk klimatyczny domaga się tego z podziwianą przeze mnie konsekwencją. To tragedia, że musicie walczyć o życie z pokoleniem swoich rodziców, ale nie macie wyjścia i macie rację. I ja zrobię, co będę mógł, żeby was w tej walce wspierać. Potrzebujemy świeckiego państwa, w którym Kościół będzie miał swoje miejsce i przestanie być wreszcie częścią władzy i polityki. Potrzebujemy tanich, dostępnych mieszkań, żebyście nie musieli wiecznie mieszkać kątem u rodziców albo wieszać sobie na szyi o wiele za ciężki kredyt. Potrzebujemy pracy, takiej, która nie będzie robiła z ciebie trybika w maszynie, a spełnionego człowieka. I wiecie dobrze, tak jak ja, bo dyskutuje się o tym nie tylko w Sejmie, ale i w szkole, i na Facebooku, a nawet na TikToku. Uważajcie tam tylko na prezydenta Andrzeja. Różnimy się i zawsze będziemy się różnić. Powtórzę, metodą na to jest rozmowa, a nie to, żebym ja przeszczepił ci teraz swój mózg. W kwestii aborcji politycy pokazali już nam, że oni potrafią nam z tego zrobić tylko piekło. Im już dziękujemy. Dziś musimy o tym zadecydować wszyscy. Każdy stojąc twarzą w twarz ze swoim sumieniem, poglądami, życiem. A więc najpierw panel obywatelski, na którym ułożymy pytania, a później referendum. Ale najpierw musimy przejść przez kataklizm epidemii. I przejdziemy. Razem. Wiem, jak trudne jest dla was to doświadczenie. O wszystkim dowiadujecie się w ostatniej chwili. Niczego nie można zaplanować. Pewnie sami siebie pytacie, jak tak dalej pójdzie, to co będzie z naszymi egzaminami, z pracą, z naszymi marzeniami? Rząd plącze się w zeznaniach, waląc na oślep zakazami, raz coś wprowadzając, raz się wycofując, niczego nie tłumacząc. Ja chcę traktować was poważnie. Dlatego mówię wam, jak jest. Wkraczamy w najtrudniejszy moment pandemii. Przed nami kilka krytycznych tygodni. Będą umierać tysiące ludzi.
W tym czasie każdy z nas stanie się panem życia i śmierci innych. Gdy założysz maskę, możesz uratować komuś tatę albo babcię. Gdy dołączysz do wolontariatu i dzięki tobie ktoś nie będzie musiał wyjść z domu, możesz uratować kolejne ludzkie życie. To nie gra. Dziś to właśnie jest nasz patriotyzm. Dziś walczymy o Polskę, robiąc zakupy, dzwoniąc ze wsparciem, zdalnie przytulając. A po wojnie z zarazą musimy wygrać kolejną. O należący się wam od nas spadek, o naszą Polskę. I możecie się ze mną założyć, a ja zakłady przegrywam niezwykle rzadko. Wygramy.